Cześć widzowie, ja jestem Michał, to jest kanał Cyna i Ołów, a to jest karabin M pięćdziesiąt siedem, bo pistoletem C Z P zero dziewięć wszyscy już żygają prawdopodobnie. E, dlatego dzisiaj odcinek o Szwajcarze. Mm, strzelam z tego karabinu, bardzo go lubię. Mm, strzelałem dzisiaj z niego zawody zresztą, mm, ponieważ wziąłem udział w e, jednej z ostatnich e, edycji e, Pucharu Prezesa mm, z klubu strzeleckiego Salwa. Czyli to są te zawody organizowane na e, warszawskiej strzelnicy garnizonowej e, jednostki w Rembertowie. E, Macie na kanale relacje z wiosennych, wczesnowiosennych zawodów w tej samej konkurencji, w której startowałem, czyli cele ukazujące się, czy też cele chowające się, zależnie jak to, jak to czytać. Bardzo fajna konkurencja, jedna z najfajniejszych konkurencji karabinowych, jakie wydaje mi się w tym kraju są organizowane, także jeżeli ktoś nie brał udziału, to bardzo polecam. Muszę sprawdzić, bo jeszcze być może w tym roku jedna edycja będzie. Natomiast ja dzisiaj nie o tym. Strzelałem je poprzednio z M pięćdziesiąt siedem i dzisiaj też strzelałem je z M pięćdziesiąt siedem, zwanym również S T G W pięćdziesiąt siedem. Poprzednio wynik był dosyć niezły, osiągnąłem sto punktów. Tym razem udało mi się ten wynik poprawić, strzeliłem sto piętnaście punktów, co dało mi ponownie siódmą lokatę, ale stawka wzrosła, ponieważ góra tabeli była dużo wyżej punktowana, więc pomimo wyższego puniku, wyniku punktowego zająłem podobne miejsce. Także ogólnie z, z przebiegu zawodów jestem bardzo zadowolony, natomiast mniej jestem zadowolony z odkryć, które nastąpiły później, mianowicie zepsułem karabin. Co się konkretnie zepsuło? Otóż pękł wyrzutnik. Ja tego w czasie strzelania nie zauważyłem, ponieważ ten karabin pracował zupełnie normalnie, opróżniał komorę z wystrzelonych łusek i nic niepokojącego się nie działo. Natomiast po powrocie do domu stwierdziłem, że po kilkunastu strzelaniach bez czyszczenia tej broni, no warto by było chociaż trochę przysłowiowo przetrzeć ją szmatą. No i tak też zrobiłem, zacząłem ją rozbierać. Właściwie w trakcie rozbierania dochodziłem do coraz głębszych detali. W istocie skończyłem rozbierając ją bardziej niż pierwotnie planowałem, ponieważ rozebrałem całkowicie zamek, wyciągnąłem cały ten mechanizm rolkowy, rozebrałem wyrzutnik. No i jak zacząłem ten wyrzutnik rozbierać, niestety okazało się, że ta dźwignia wyrzutnika, czyli ten element, który wypycha łuskę, zaraz pokażę jak to działa, niestety pękł w części, która współpracuje tutaj z takim odbojem, który ma amortyzować jej ruch powrotny, czyli do położenia takiego, nazwijmy to, pierwotnego. Jak sobie zobaczycie, przepraszam was za brudne łapy, ale niestety w tym karabinie jest brudno jak w kominie. To jest niestety cecha rolkowego opóźniacza otwarcia zamka, dlatego że po prostu tam dosyć duży przedmuch gazów jest do komory, więc tam po prostu będzie brudno. Natomiast zobaczcie, jak wygląda ten wyrzutnik. Tutaj jest po prostu takie pęknięcie. Ja sobie to pęknięcie obejrzałem jeszcze pod mikroskopem. Niestety to nie jest pęknięcie świeże. W związku z czym no, ja zauważyłem je już, jak ono się, że tak powiem, rozpropagowało na, na cały przekrój tego elementu. Jak ten element w ogóle pracuje i jak to się stało, że on pękł, bo <clears throat> udało mi się do tego dojść, więc wygląda to mniej więcej tak, że po złożeniu um, tu jest, tu jest ten odbój i normalnie, kiedy tutaj mamy w zamku siedzi nam nabój czy łuska, to jest jakby wyjściowa, spoczynkowa pozycja wyrzutnika. I teraz zamek po odryglowaniu, czy też po schowaniu tych rolek, kiedy tylna część zamka się cofa, cały zamek zaczyna nam w komorze zamkowej jechać sobie w tył i w pewnym momencie tutaj jest taki występ, który powoduje popchnięcie, popchnięcie tego, tej, tej dźwigni wyrzutnika i on jak ją pcha, no to robi ni mniej, ni więcej, tylko coś takiego. O, po prostu wywala łuskę na zewnątrz, uderzając w jej tylną część i karabin jest gotowy do pobrania kolejnego naboju i strzału. I teraz oczywiście, kiedy ta łuska zostaje wypchnięta, no to wyrzutnik ląduje w takiej pozycji. Tutaj na górze pracują dwie sprężyny. Jest to sprężyna, sprężyna powrotna. Ja nie będę w tej chwili tego dokładnie montował, ponieważ będę musiał jeszcze te części raz rozkładać, bo, bo po prostu muszę zamówić nowe. Tu jest sprężyna powrotna i tutaj wewnątrz wyrzutnika pracuje jeszcze taka sprężyna amortyzująca. Ta sprężyna ma za zadanie złagodzić ten ruch, który ma przeciwdziałać silnemu uderzeniu tego wyrzutnika w ten, w ten kołek, w, w ten trzpień, który, który zatrzymuje jego ruch powrotny. No niestety stało się tak, że ten, ta sprężyna, nazwijmy to amortyzująca, no musiała się po prostu wcześniej uszkodzić. Uszkodziła się w sposób na tyle subtelny, że ja tego nie zauważyłem. E, uszkodzenie polegało na wyłamaniu e, tutaj górnej części. Ta sprężyna powinna mieć jeszcze tutaj taki wystający listek, e, który powinien mieścić się tutaj w tym wycięciu. Niestety zamiast, zamiast tego ta sprężyna po prostu była oparta tutaj o ściankę wyrzutnika, tarła w tym miejscu i po prostu zmęczeniowo tutaj zrobiła zrobiła rysę, zrobiła uszkodzenie, która była początkiem propagacji tego uszkodzenia, czyli tego pęknięcia na cały przekrój tego elementu, niestety. Czyli, czyli awaria tej sprężyny amortyzującej była pierwotną, początkową przyczyną awarii całego tego dużego elementu. Takie małe śledztwo sobie tutaj zrobiłem. I teraz tak, oczywiście obie części muszę wymienić, czyli muszę wymienić zarówno, zarówno sprężynę amortyzującą, czyli tak zwaną wewnętrzną sprężynę w katalogu, ona się nazywa innere auswerfer feder. I muszę wymienić cały, całą tą dźwignię wyrzutnika. One na całe szczęście, te, te dwa elementy występują w komplecie. Strony szwajcarskich sklepów listują tego materiału dosyć sporo. Napisałem do trzech sprzedawców, no niestety mamy weekend, więc mam nadzieję, że na początku przyszłego tygodnia przyjdą odpowiedzi. Ceny nie są wysokie, bo wahają się między piętnaście a dwadzieścia euro za te dwa elementy w komplecie, więc mam nadzieję, że będę w stanie dosyć szybko te części kupić, sprowadzić je, zmontować karabin i dalej z niego strzelać. Przy okazji muszę jeszcze sobie zrobić ponowny pomiar zużycia tego mechanizmu rolkowego. Jak ostatnio go mierzyłem, to był jeszcze w granicach tolerancji, no ale to było ładnych paręset strzałów wstecz, więc, więc zrobię sobie jeszcze pomiary i w razie czego od razu w tym samym sklepie e, zamówię te nadwymiarowe rolki, dlatego że, e, że mm, nimi kompensuje się tak jakby e, zużycie e, tego mechanizmu. To są rolki nominalne, one nie mają oznaczenia. Rolki nadwymiarowe czy podwymiarowe e, mają takie oznaczenia plus, minus e, i kropki nabite. Tutaj żadnych oznaczeń nie ma, w związku z czym to są rolki nominalne i, i mam jeszcze tutaj sporo marginesu, żeby w razie czego te luzy kompensować, także przy okazji zrobię kompletny przegląd tego mechanizmu, zamówię części, mam nadzieję, że one szybko dojdą, zmontuję i będziemy strzelać dalej. To tyle w tym odcinku, cześć.